Małopolska daleko od bloku, gdzie rosną marzenia w betonie. Usłyszałem głos dziadka z telefonu. Urodziła się, łzy popłynęły jak w filmie wodospady. Zostałem wujkiem, a serce pierwszy raz powiedziało żyj. I zaczęło bić jak pucian, nie dla siebie, dla niej, bo nagle poczułem, że mam po co być. I odpowiedziałem na pytanie, po chuj mam tu być. Być. Chciałem zostać chrzestnym, przysiąc przed Bogiem bliznami i ranami, ale nie jestem gotów, za dużo cieni, za mało światła, w żyłach powódź. Nie chcę, żeby moje błędy ciążyły jej na anielskich skrzydłach, więc stoję z boku, z podniesioną głową, ale milcząc jak cisza, mówię, nie byłem gotów. Z podniesioną głową, ale milcząc jak cisza, mówię, nie byłem gotów.
Zmieniłaś mnie, choć nie wiedziałaś, kim jestem. Wierzę w ciebie i twe marzenia do spełnienia. Oliwia, jesteś jak ogień na mrozie. Z daleka, ale zawsze w tobie. Nie jestem bohaterem z bajki, ale obiecałem sobie, nie wrócę do walki, która zabijała mnie, nie pozwalała kochać. Teraz chcę być spokojem w twojej głowie.
Kiedyś chciałem skoczyć z czwartego piętra serio, ale ty przyszłaś na świat i zburzyłaś ciemność. Twoje imię w mojej głowie jak wers, który leczy. Nie potrzebuję już dymu, potrzebuję być lepszy. I choć nie jestem twym chrzestnym, jestem tarczą w cieniu, która w trudnych chwilach stanie bez mniejszego problemu.
Zmieniłaś mnie, choć nie wiedziałaś, kim jestem. Wierzę w ciebie i twe marzenia do spełnienia. Oliwia, jesteś jak ogień na mrozie. Z daleka, ale zawsze w tobie. Nie jestem bohaterem z bajki, ale obiecałem sobie, nie wrócę do walki, która zabijała mnie, nie pozwalała kochać. Teraz chcę być spokojem w twojej głowie. Amen, amen. Zmieniłaś mnie, choć nie wiedziałaś, kim jestem. Wierzę w ciebie i twe marzenia do spełnienia. Oliwia, jesteś jak ogień na mrozie. Z daleka, ale zawsze w tobie. Nie jestem bohaterem z bajki, ale obiecałem sobie, nie wrócę do walki, która zabijała mnie, nie pozwalała kochać. Teraz chcę być spokojem w twej głowie. Amen.